Witajcie dzisiaj w Atelier Smaku. Wyjątkowe wydarzenie w naszej kuchni. Mamy bardzo wyjątkowych gości. Marta i Bartek przyszli do nas, żeby nauczyć się z nami gotować, a właściwie smażyć.
Przemyśleliśmy, co będziemy wspólnie robić. Lubicie racuchy z jabłkami?
A umiecie robić?
Pierwszy raz.
O, to troszkę.
Troszkę. No to musicie się dokształcić.
To znaczy, że dobrze trafiliście. Pokażemy.
Pierwszy krok, żeby bezpiecznie poruszać się po kuchni, trzeba mieć odpowiedni sprzęt i odpowiednie ubranie. Proszę bardzo, każdy z nas dostanie fartuch.
Fartuszek. Fartuszek. Ja też?
<laughs> Jola też.
Jola też.
Ja też.
Dobrze. I Mirek też dostanie fartuch.
<laughs> Nie no, oczywiście, jak wszyscy, to wszyscy.
Bartek?
Tak. A, nie, to w drugą stronę.
Mężczyźni. A, to chyba w drugą stronę, ale kombinujesz dobrze.
<laughs> Ale widzę, że... A, chcesz tak i obracasz go, tak? Aha. A, no dobrze, no to widzisz, czegoś się od ciebie nauczę.
No.
Dobra. A, mistrzu, tak, teraz tutaj.
O. Widzisz, sama sobie potrafisz przewlec.
To ci pokażę, bo to jest taki patent, który nie każdy zna.
Czego potrzebujemy, żeby zrobić olej?
Olej.
No widzisz, my ich mamy uczyć, oni nas uczą. Potrzebujemy oleju.
Olej stoi na półce. Tak, z olejem jesteśmy przygotowani. Tutaj nie ma dużo.
Czego jeszcze potrzebujemy?
Mąka.
Mąka!
Idziemy po mąkę do kuchni.
<laughs> Słusznie. To chodźcie, idziemy po mąkę.
Chodźcie, idziemy wybierać mąkę.
Ta jest gryczana, taka zdrowa, fajna.
Może być.
Może być.
Może być.
Może być
Mąki gryczanej pewnie w domu nie używacie, pewnie używacie zazwyczaj mąki pszennej.
pszennej. Ale odmiana się przyda. Sól, cukier, mąka i teraz racuchy. Mówiliśmy o tym, że będą z jabłkami.
Tak.
Kto myje jabłka? Ja. Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Umyjcie je dokładnie. Super. Trzeba umyć, wysuszyć. Ale dokładnie myjesz jabłka.
A dom też tak.
W domu też tak. Bardzo dobrze.
I ja to samo.
Ty też tak myjesz? Dokładnie myjesz, tak?
Bardzo.
Bardzo dokładnie. Dobrze. Zamykamy. I już mamy 3 umyte jabłka. Pierwsza rzecz, którą robimy, sypiemy mąkę, tak?
Mąka.
Syp nie całą. Nie będziemy mierzyć tej mąki, tu mniej więcej 2 szklanki są.
Sól.
Dobra, może być tyle. I teraz sypiemy cukier. Tu mamy brązowy.
To daj Marcie nasypać.
Ile tego cukru dać? Wiesz co, nie cały, Marta, wiesz? Bo jabłuszka są specjalnie słodkie. Więcej. Teraz trzeba sprawić, że to się stanie ciastem.
Tak, tak.
Czyli co trzeba zrobić?
Mieszamy.
Mieszamy, ale z czym? Z wodą i jeszcze drożdże.
Wodą.
Najpierw mieszamy wszystkie suche składniki, żeby było łatwiej.
Tak.
Prawda? Bo to wszystko łatwiej się rozmiesza. Kto dodaje drożdże?
Idealnie.
Wyda się?
Wystarczy. Ktoś miesza na sucho. O, coś mi się wydaje, Marta zrobi ciasto, a Bartek będzie smażył, bo kobiety robią ciasto, tak, chociaż mężczyźni też robią. I teraz tak, ja będę wlewać wodę, a ty mieszaj, Marta, tak?
Tak, proszę.
No, wiesz co, już nie będziemy więcej na razie dodawać. Dlaczego? Dlatego, bo jabłka puszczą zaraz sok.
Tak.
O, Bartek, to jest praca dla ciebie. Ktoś musi pokroić jabłka.
Uwaga na palce.
O, i na ćwiartkę jeszcze, tak, o tak. Dobrze.
Ładnie.
Ładnie, nie? Mamy teraz rozmieszane ciasto, tak? Marta, już jest dobrze wymieszane, tak?
Olej.
Włączamy kuchenkę. Spokojnie, wystarczy, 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 wystarczy. Teraz musi się dobrze rozgrzać. Ale wy dbacie o to, żeby czysto było, prawda? Czekajcie, o.
Marta?
Porządek w kuchni to ważna rzecz, prawda?
Porządek.
Inaczej można zginąć. A dbacie o porządek w swoich pokojach?
Tak.
Tak. Już jest rozgrzana. I próbujemy nalać do środka, żebyśmy mieli kształt serduszka.
Próbujecie? Ale tu do środeczka. Daj łyżeczkę, łyżkę, tak.
Ja umiem.
O, wystarczy, wystarczy. Ła! Ła. Dobra, już, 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 już.
Tak? Czekaj.
I teraz, o, Mirek to wygładzi. Będą smaczne, będą bardzo pyszne.
Bardzo, bardzo pyszne.
I lubimy duże kawałki jabłek, prawda? Zaraz zobaczymy, jak z drugiej strony. Może już. O, zobaczcie jaki. I te mają piękny kolor, tak?
Tak.
Mistrzu, wykładamy, tak?
Wykładamy, tak? To ja daję talerzyk.
Zaczynasz od tego, ten drugi, dobra.
Ten.
O, i trzeci. Może my już zaczniemy. Gdzie jest siteczko? Dobra, trzymaj, trzymaj. O.
Już.
Myślisz, że już? Dajmy więcej. Tu jeszcze, patrz, tu jeszcze na tym nie ma. O.
Słuchajcie, te racuchy mamy gotowe, możemy zacząć jeść.
Talerzyki?
Te się będą dosmażać, my bierzemy talerzyki i sprawdzamy, jak nam wyszły, prawda?
Sprawdzamy, jakie są. Jak będziemy jedli racuchy? Chcemy widelcem, nożem, czy chcemy tak zwyczajnie placka w rękę?
Nie, nie, nie. Ja lubię widelec i nosem.
Widelec nóż, bardzo kulturalnie.
Bardzo dobrze. W takim razie dostaniesz widelca i no...
Tak jadają prawdziwe damy. Proszę bardzo.
Prawdziwe damy. Ale ja nie jestem prawdziwa dama, a ja za to jadam, biorąc do ręki.
Ty będziesz jadła palcyma.
Ja będę jadła palcyma.
O, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Które serduszko bierzecie? Te, prawda? Są śliczne. Aj, to co?
Smacznego?
Smacznego, dziękujemy Wam bardzo za dobrą zabawę w kuchni i do zobaczenia następnym razem.
Smacznego. Dziękujemy.
Będziemy znowu smażyć, gotować albo będziemy piec następnym razem.
Ale ładne.
Mamo, tato, ja ten na razem możemy gotować.
Jak ktoś chce więcej cukru, to mówcie. Chcecie więcej cukru, czy nie? Chcesz?